Witam, You2UBER z tej strony. Dzisiaj poruszę temat ładowarek na mieście w okolicach Newcastle i do wszędzie, których ja używam, które są sprawdzone i które warto wziąć pod uwagę, przesiadając się na elektryka. Może już ktoś ma, ale domyślam się, że jeśli ktoś jeździ elektrykiem, no to już to ma wszystko ogarnięte. Także materiał jest dla posiadaczy elektrycznych aut, ale dla tych, którzy myślą, noszą się z zamiarem przesiądnięcia się na auto elektryczne. Więc nie przedłużając, przechodzę do tematu Fastned. Jest to jedna z głównych ładowarek, którymi się posługuję, jeżdżąc po Newcastle. Jedna jest w centrum miasta za hotelem Sandman. No i tutaj mamy dwa stanowiska 175 kW i chyba 4 albo 5 50. Co do tej większej, do tej szybszej, no tutaj czasami mam wątpliwości co do pewności, jaką prędkością się naładuje, bo za każdym razem, gdy podjeżdżam, to jest inaczej. Rzadko kiedy miałem powyżej stówki. Jest poniżej stówki, ale czasami operator Fastned gdzieś zmniejsza tą szybkość z jakichś przyczyn, nie wiem, od czego to zależy. Także tutaj jest loteria, ale te wolniejsze 50, no tutaj sytuacja wygląda o wiele lepiej, bo tutaj mamy te 45-47 kW stałe. Za każdym razem, gdy podjechałem, 45-47 było. Dostępność, no tutaj jest uzależnione od pory dnia. W ciągu dnia może być ciekawie. No wieczorem ja około 8 wieczorem przyjeżdżam tam, zawsze miejsce jakieś jest. Także tutaj za hotelem Sandman tak wygląda sytuacja. Kolejna Fastned ładowarka jest na parkingu, gdzie jest Angel of the North. No koło Anioła jest, nie pamiętam, czy są dwa stanowiska, czy tylko jedno. No, jedno jest na pewno, bo byłem tam i tam jest 50. I tutaj wygląda sytuacja z 50. Zresztą wszystkie 50, trzy są w Newcastle. Angel of the North, Sandman Hotel i parking na Kingston Park, parking, gdzie jest metro. Tam jest też, są dwa stanowiska i tutaj sytuacja z tymi 50 wygląda dokładnie tak samo jak wszędzie indziej. Przemieszczając się bardziej w stronę południa, z których korzystam, no to tutaj Washington, ładowarka Tesli, no to tutaj już wiadomo, tutaj jest sytuacja korzystna, tańsza i tak dalej. Jest też ponoć ładowarka, nie wiem, nie byłem, dlatego mówię ponoć, bardzo szybka Fastned w Washington. I tutaj jest Tutaj jest pole do sprawdzenia, jak to wygląda w rzeczywistości. Nie wiem, może jutro albo pojutrze, jak będę gdzieś w tamtym terenie, to podjadę, sprawdzę, zobaczę, jak to wygląda. Dam znać, jak szybko i jak to wygląda. I poruszając się dalej w stronę południa, no to już mamy kolejną w Durham, jest ładowarka Tesli nowa. Byłem, no w miarę fajne miejsce, można pójść sobie na kawkę w czasie, gdy się auto ładuje, także tutaj nie ma problemu. Poruszając się tutaj w stronę już od strony północy, no to ja ładuję się czasem. Raz się ładowałem na, jest dokładnie, znaczy dokładnie naprzeciwko Three Mile, Hotel Three Mile Inn. To jest ten hotel na Gosford i tam jest CPN Shella. Nowo otworzone ładowarki, Recharge, Shell Recharge. Dostępność, no tam jest tych stanowisk kilka, także tutaj nie widzę większego problemu, żeby się podładować, jadąc w stronę północy. Czy nawet po mieście tak się szybko podjechać i podładować jest możliwość. No i też korzystam z ChargePoint. To jest taka aplikacja, która ma, to jest taki jakby centralny hub, przez którą tą aplikację jest kilka operatorów po prostu korzysta. Instavolt na pewno współpracuje z ChargePointem i ChargePoint? ChargePoint, tak się nazywa. I tutaj sytuacja wygląda na tyle korzystnie, że jeśli jest gdzieś jakiś CPN i ten ChargePoint, no to nie trzeba osobnej aplikacji, żeby się naładować. No taka właśnie jest Instavolt ładowarka za koło McDonald's na Gosford. Tam z tyłu jest kilka stanowisk i tutaj właśnie można się podładować szybko. Nie są one jakieś super szybkie, ale wyjeżdżając z miasta gdzieś w stronę północy, żeby się podładować, tak tylko, czy nawet szybko gdzieś tam przez miasto się poruszasz i potrzebujesz na szybko się podładować, no to jest kolejna opcja. No dalej już jadąc w stronę Morpeth, no tutaj Morpeth troszeczkę inaczej wygląda, bo jest jedna z Northumberland, z Councilu koło CPN-u Shella w Stannington. No i później już Northumberland, no to Alnwick Ionity. Ionity w Alnwick. A zapomniałem, jeszcze jest jedna Ionity na Metrocenter na parkingu. Tutaj zaraz obok Pizza Hut i McDonald's jest Ionity i ona też jest w miarę szybka. No tutaj też subskrypcja, trzeba przejść przez aplikację sobie i zobaczyć, jak to cenowo wygląda. No Ionity ma chyba, są trzy opcje. Jedna standard, która po prostu tylko się płaci i to wszystko. I też jest opcja Do tego, że są dwie opcje, właściwie dwie opcje subskrypcji. Piątka miesięcznie i 10 funtów miesięcznie. Oczywiście tam się ceny zmieniają troszeczkę w zależności od tego, jak często się ładuje. No, w miarę Ionity nigdy mnie nie zaskoczyło tym, żebym się nie mógł tam naładować. Zaskakuje mnie zazwyczaj tym, że czasem jest wolna, ale zazwyczaj jest szybka na tyle, że 15-20 minut i auto jest gotowe do dalszej jazdy. Także tutaj sytuacja wygląda. Jedyny problem, jaki miałem z ładowarkami w okolicach Newcastle, no to jest ten Motor Fuel Group, MFG. Tak, te ładowarki, która jest na lotnisku w Newcastle i ona też jest jedna w Gateshead koło ronda, jak się jedzie na Old Durham Road i też z Lobley Hill, jak się zjeżdża, tam jest CPN koło hotelu Premier Inn. Tam jest też na CPN-ie te MFG. Widziałem często, policja się tam ładuje, także no, oni nie narzekają. Ja jedyny problem, jaki miałem na lotnisku z MFG, no to nie przyjmuje płatności telefonem. Z jakichś przyczyn po prostu nie da się zapłacić telefonem, odrzuca. Trzeba przez aplikację podać numer karty kredytowej czy tam debetowej i dopiero wtedy to ten. I to też pobiera chyba 40 funtów od razu. Tak samo jak Ionity, 40 funtów od razu, potem to jakoś przelicza. Tak jak mówię, na MFG ładowałem się tylko raz i tutaj właśnie był problem z tym, no dwa albo trzy razy próbowałem na lotnisku się naładować, za każdym razem odrzucał, bo nie noszę ze sobą karty kredytowej czy tam debetowej, telefonem płacę, także myślałem, że przejdzie, no nie przeszło. I to nie tylko ja, bo też wielu ludzi na lotnisku zauważyłem, że też mieli problemy właśnie z płatnością, więc tutaj z tym te MFG są naprawdę szybkie, tyle tylko, że tutaj trzeba przez aplikację przejść, nie wiem, możliwe, nie pamiętam, czy jest opcja, żeby dodać płatność kartą, nie pamiętam, po prostu musiałbym przejść, no nie zwracałem uwagi. Jedynym właśnie to jest to, że no Fastned i ChargePoint to są te, które używam najczęściej, a Ionity już jest taka trzecia w kolejce. No i Tesla jest też gdzieś, no bo Tesli ładowarki jakby była w Newcastle, no to wiadomo, bym się ładował na Tesli, bo jest taniej. A do Washington to właściwie jeśli tam jestem, no to się naładuję. I tak samo tutaj w stronę północy, jak jadę w Atherstone, no to też niedaleko, to w sumie można się naładować. No ale tutaj jadąc w stronę Szkocji, no to Atherstone, Alnwick i później już Atherstone jest ładowarka Tesli. No i następna ładowarka już jest w Berwick, ale to są właśnie te z Northumberland tutaj i no one, właściwie proces płacenia za to to nie jest jakimś skomplikowanym wyczynem. Wszystko się odbywa w miarę płynnie. Dostępność tutaj bym bardziej się Tu bym bardziej patrzył na to, że po prostu może być zajęta w tym czasie, kiedy, bo jest tylko ten Northumberland ładowarki, no to po prostu jest jedna stoi i ma dwa kable i tyle. No, jeśli się ktoś ładuje obok i chce się szybciej naładować, odejdziesz od auta, to ci po prostu wyłączy, żeby się jego auto szybciej naładowało. Tutaj trzeba po prostu tego pilnować. No to jest jedno z takich uniedogodnień, z którym się już spotkałem, bo ładowałem się na takiej ładowarce, ładowałem auto, przyszedłem, auto nienaładowane, drugi gość się ładuje, patrzę, nawet nie wiedziałem, a po prostu jest opcja, że on to może wyłączyć drugie auto. To jest uniedogodnienie od strony Northumberland tych ładowarek. Szkocja, no to tutaj już Edynburg koło lotniska jest na pewno jedna, tam się ładowałem. Ale do Edynburga, żeby dojechać, no to no, nie wiem, z Newcastle to jest ile? 120, 125 mil, jakoś tak chyba, czy no coś takiego jest. No to nawet na tej Standard Range Tesla Model 3, no to masz te 150, 160, w takiej trasie to pewnie nawet i ze 170 mil zasięgu. Realnie no to liczmy 160, 100, 150, taki, że się baterii nie wyładuje do tych 5 czy tam 10%. Także tutaj nie ma najmniejszego problemu, bo można z Newcastle do Edynburga dojechać na jednym ładowaniu, tam się doładować. Jeśli zależy na czasie, wracamy do Atherstone, w Atherstone się podładować i z powrotem. I tu w jedną i w drugą stronę można zrobić dokładnie to samo. Jeśli zależy na czasie, w Atherstone się podładować do Edynburga. No ja ostatnio też materiał był jeden, zrobiłem, jechałem z Bambra, z Alnwick do Bambra i później z Bambra do Glasgow, 143 mile, Tesla trójka, standard range. No, dojechałem tam i miałem 21% jeszcze mi zostało, także nie ma jakiegoś większego problemu, żeby się ładować dzisiaj. No Szkoci, z każdym Szkotem, którym rozmawiałem, jeśli nie mieszka w Edynburgu albo w Glasgow, no to tutaj z tymi ładowaniami może być problem, bo w mieście ładowarki są, poza miastem już jest problem, nie? Także tak to wygląda od strony ładowania auta. Ale skupiając się na North East, no to ja nie widzę problemu, żeby się naładować w okolicach Newcastle, Durham, Sunderland. Jedna była kiedyś, w Sunderland była Fastned. Nie wiem, dawno nie byłem w Sunderlandzie, także nie wiem, czy ta ładowarka jest. Na mapie jej nie pokazuje, także możliwe, że się coś zmieniło. I to też jest warte sprawdzenia. Pewnie któregoś dnia nie będę miał co robić, przejadę się do Sunderlandu i wtedy będę wiedział na 100%, materiał jakiś też pewnie zrobię z tego. Także tutaj Sunderland, nie wiem, jak wygląda ładowania, bo po prostu po Sunderland nie jeżdżę, bo nie mam potrzeby, żeby tam jeździć, a nie jeżdżę tam dlatego, bo nie znam dobrze Sunderlandu i tam jakoś tam się dziwnie, dziwnie mi się jeździ po tym mieście, bo te uliczki w centrum miasta jednokierunkowe nie znam, a nie chcę się władować gdzieś w miejsce, gdzie skończę na jakimś bus lane'ie i dostanę karę i się tylko wkurzę, także tu raczej Sunderlandu raczej unikam.
Durham tak samo, jeśli muszę, to jadę, ale tutaj są to właśnie to są te miejsca, w których zazwyczaj już byłem, znałem, jakoś tam się gdzieś nie to, że się nie mogę odnaleźć czy coś, tylko po prostu mi się nie lubię tam jeździć i tyle. Newcastle, tak jak już opisałem, ładowarki, nie ma problemu z tym, także mam nadzieję, że komuś materiał się przyda.